W Kasince Małej zakończyły się obchody 87. rocznicy Strajku Chłopskiego. Wydarzenie rozpoczęło się od mszy świętej w parafialnym kościele.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje.
Po nabożeństwie na pobliskim cmentarzu uczestnicy wydarzenia najpierw wysłuchali apelu pamięci,
Zamordowanych kapłanów, żołnierzy Wojska Polskiego, Korpusu Obrony Pogranicza.
by później złożyć pamiątkowe wiązanki, a także znicze. W kameralnym gronie hołd poległym złożyła poseł Urszula Nowogórska, a także przedstawiciele władz powiatowych, samorządowcy z miasta i gminy Mszana Dolna. Były również okolicznościowe przemówienia.
Dziękuję wszystkim potomkom i rodzinom tych wszystkich, którzy tutaj oddali swoje życie, że pamiętają o swoich rodzinach, że pamiętają o tym wszystkim, co tutaj się zdarzyło, że pamiętają o tym, że wolność, niepodległość, bezpieczeństwo naszej ojczyzny jest dobrem najwyższym. I to, co czynimy w naszym życiu codziennym, zarówno w pracy zawodowej, zarówno we współpracy społecznej, zarówno w życiu codziennym, takim sąsiedzkim, jest wymiarem naszego patriotyzmu. Tworzenie jedności społecznej to jest nasz wspólny obowiązek. I w tym poczuciu wspólnej jedności społecznej, pomimo różnic społecznych, bardzo Was wszystkich proszę, aby dobro ojczyzny dla nas wszystkich było najwyższym celem.
Te bolesne wspomnienia są dla nas znakiem, aby spoglądać na społeczeństwo, które tworzymy, przede wszystkim przez pryzmat wspólnoty umocnionej silnymi więzami, przepełnionej wzajemną troską o przyszłość.
Podobnie było również przy pomniku na osiedlu Szczypki w Kasince Małej, który upamiętnia wydarzenia sierpnia 1937 roku.